Kukiz.
Bardzo dziękuję. Ja tylko króciutko. Sam właśnie dochodzi do pewnego paradoksu. Dlaczego ja ciągle z uporem mówię o konieczności zmiany konstytucji? Bo jeżeli mamy zapis o tym, że prezydent stoi na straży konstytucji, a z tego co ja wiem, środowiska powiedzmy centroprawicowe, czy generalnie wiele środowisk w Polsce kwestionuje tę konstytucję, no to jak można stać na straży czegoś, co może się za jakiś czas okazać archaiczne? Ja rozumiem, że nawet już tutaj w tym kwestii powinien być zapis zmieniony na zasadzie, mówię oczywiście bardzo ogólnikowo, prezydent stoi na straży interesu obywatelskiego albo narodu polskiego i tak dalej. I to już daje pewien...
Ale kto będzie definiował wtedy ten interes?
Bo ty, Sekundę. To już to zależy, jeżeli zmienimy ordynację na jednomandatową, jeżeli wzmocnimy rolę referendum, jest to interes obywatelski, jest łatwy do, łatwiejszy znacznie do wyartykułowania.
Bardzo dobre pytanie.
I teraz tak, a propos tego łamania konstytucji, naprawdę Państwo wybaczą, ale mnie naprawdę to irytuje i nakręcanie też przez mediów tego, kto złamał konstytucję. Wszyscy ją łamią, bo Platforma złamała ją w maju, a jeżeli podchodzić tak ściśle właśnie do prawa, PiS złamał ją teraz. I możemy tak w nieskończoność tutaj siedzieć i rozmawiać, kto złamał, kto jest lepszy, kto jest gorszy. I coraz bardziej ludzie odsuwają się od tej, tej i żaden Petru nie wyprowadzi ludzi na ulicę, tylko ludzie przyjdą po Petru za chwileczkę i po nas wszystkich.
Już miesiąc o tym mówiłem. Proszę Państwa, nie będziemy rozmawiać w nieskończoność.
Cały,
Ale miał prawo
Kropka.
cały spór, w tym
to zrobić
Paweł
również spór
i zrobił.
Kukiz.
konstytucyjny.
Miał prawo to
Jaki pan,
Nie miał prawa.
zrobić i zrobił.
jakie pan ma zdanie w sprawie publikować czy nie publikować?
W ogóle nie mam zdania, bo ja się pogubiłem w tym publikować, nie publikować. Mnie to w ogóle nie interesuje, czy publikować, czy nie publikować. Panie redaktorze, kiedy został stworzony Trybunał Konstytucyjny? Pan pamięta zapewne.
No jeszcze w czasach P R L u.
W czasach P R L u po co? Po to, żeby uzasadnić legalność wprowadzenia stanu wojennego. Czyli na logikę został powołany po to, by tłumaczyć polityczne pewne, legitymizować pewne polityczne decyzje. I to zostało do dziś. I tu tkwi problem, że Trybunał Konstytucyjny, który powinien stać na straży interesu obywatelskiego, tak naprawdę jest upolityczniony i chroni interesów tej partii, która w danym momencie ma wpływ na jego skład. I na tym i tutaj tkwi. Jeżeli ustawa, na, jeżeli ustawa, na, jeżeli, jeżeli ta, teraz to w ogóle go praktycznie nie ma, swoi, swojego własnego przede wszystkim.
Czyli co, dzisiaj czyich interesów chroni Trybunał?
Przede wszystkim swojego własnego.
Bo jest niezawisłym sądem.
Prezes Rzepliński, pan chyba żartuje z tą niezawisłością.
Jest niezawisłym sądem.
Kadencja sędziów trwa
Pan chyba żartuje z tą
Jest niezawisłym
dziewięć lat,
niezawisłością sądu. Czy pan
sądem.
dłużej niż kadencja Sejmu.
wierzy w to, co pan mówi?
Tak, wierzę.
Tak? No to, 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 to proszę
Tak, wierzę.
Jest to gwarancja
pana, zazdroszczę wiary.
Żyjemy w państwie, gdzie sądy są niezawisłe.
Za, zazdroszczę wiary.
niezależności.
Naprawdę jeszcze.
Słuchajcie, ja wam nie przerywałem ani pani, ani panu.
Paweł Kukiz.
Proszę was, ja wiem, że wy jesteście doświadczonymi, wspaniałymi politykami walczącymi o naród polski. Pozwólcie się wypowiedzieć takie o demokrację.
Też o demokrację.
To proszę ze mną razem zmienić konstytucję, znieść próg referendalny, yy, tak aby naród mógł się wypowiedzieć również w sprawach ustrojowych, wprowadzić jednomandatowe okręgi wyborcze, stworzyć system prezydencki, uporządkować legislację i sekund nie przerywałem.
Platforma wprowadziła jednomandatowe okręgi wyborcze w Senacie, w samorządzie.
Błagam, błagam.
I doprowadzić do tego, by Trybunał Konstytucyjny został odpolityczniony.
Myśmy to zrobili.
Proszę zagłosować tak, za naszym projektem.
Kropka.
Dwóch trzecich ustawowej liczby posłów wybiera sędziów Trybunału Konstytucyjnego.
Kropka. Przepraszam.
Tylko nie dokończyłem tamtego krótkiego zresztą wywodu, mianowicie, naprawdę krótkiego. Natomiast, tak jak powiedziałem, Trybunał Konstytucyjny powstał po to, aby uzasadnić, jakby legitymizować stan wojenny, czy, czy uzasadnić legalność wprowadzenia stanu wojennego. Natomiast do tej pory przykładem na polityczne wykorzystanie Trybunału Konstytucyjnego jest na przykład sprawa pieniędzy z O F E. Jest na przykład sprawa wieku emerytalnego. Ludzie przyszli, zebrali po...
Ile lat czekaliśmy?
Sekundę, błagam.
Właśnie wiek emerytalny.
Ale proszę, no więc właśnie o tym mówię.
Paweł, bo ja się cieszę, że to powiedziałeś.
Prawie dwa miliony ludzi przyniosło podpisy. Pod tym. I to a propos referendum. Nie mogliśmy się wypowiedzieć w drodze referendum, bo Platforma swoim Trybunałem Konstytucyjnym ustaliła, że jednak, że wiek emerytalny, wy wiecie zawsze lepiej, politycy.
Nie, nie, Paweł.
I czas z tym skończyć, bo to, są, to jest państwo
Ale ad vocem, tylko jedno zdanie.
Adwocem krótko, jedno zdanie.
obywatelskie.
Ten nasz Trybunał zarzucił nam, że drugi kierunek studiów ma być bezpłatny dla studentów. Myśmy to przyjęli.
Całe szczęście, myśmy z wieloma wyrokami się zgadzali, Trybunał.
Myśmy, że nie wolno... Z wieloma rzeczami, które PiS wprowadzał, nie wolno podsłuchiwać ludzi, żeśmy się, zajmuje się dla ludzi.
Jezu, to, to takimi rzeczami się Trybunał Konstytucyjny zajmuje? Chryste Panie.
To, że, to, że, mo, to, że może, o, ale sekunda, poczekasz?
A szczepieniem, okresem szczepiennym psów też się zajmuje Trybunał Konstytucyjnymi?
Teraz...
Paweł Kukiz.
To ja, to ja powiem, jaki liścik tutaj pisałem. Napisałem, jak się nazywa ten P Z P R-owiec z PiS, prokurator z czasów komuny. Tak.
Piotrowicz. Piotrowicz.
Piotrowicz, no właśnie. Tak. Więc dochodzi do takiej sytuacji, do jakiegoś takiego absurdu, słuchajcie, dochodzi do jakiegoś takiego absurdu, gdzie ja widzę, jak przemawia Piotrowicz w imieniu tej waszej demokracji, o której mówicie wszyscy, a jednocześnie pani Śledzińska-Katarasińska krzyczy, wymachując tym czymś, krzyczy precz z komuną. Pani Śledzińska-Katarasińska, który cały szlak bojowy, jak od Lenino, żołnierz radziecki, przeszła przez wszystkie, od P Z P R u, przez Unię Wolności.
Henia Krzywonos.
To jest jakiś absurd. To jest chore. I wy mi mówicie teraz w tej chwili rozmawiamy o Trybunale Konstytucyjnym.
A co w przypadku pana Kowalskiego?
Jako... Co? No to, to, to samo, co w przypadku y, pani Śledzińskiej-Katarasińskiej. No. To jest, są, to jest właśnie ten ustrój doprowadził do tego,
Pani poseł, komentarz.
Ale pan porównuje Iwonę Śliwińską-Katarasińską do tajnego współpracownika, tak?
że ludzie, że ludzie, chwileczkę, chwileczkę, mówię, nie, nie, no to, to, są, to, są, to są partycypanci tamtego systemu i postaci wyraziste, postaci, które miały wpływ, brały czynny udział w tworzeniu tamtego, tamtego systemu. Ja nie jestem rewanżystą, przysięgam.
Panie Pawle.
Ja mam różnych znajomych, od, od tych, również tych, którzy byli w P Z P R-ze, ale to nie znaczy, że oni mają pełnić funkcje publiczne i legitymizować tę tą
Znowu do mnie.
Dobrze, panie Pawle, pani
transformację ustrojową.
Się, że jest to...
poseł krótko.
Paweł, ja nigdy